Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, tarocistka Fortuna z tej strony. Dzisiaj, moi drodzy, co do mnie idzie, przesłanie od kart Lenormand, także zaczynamy. Tak dzisiaj właśnie przemawiają do mnie karty Lenormand, że postanowiłam nagrać ten filmik. Zobaczymy, moi drodzy, co idzie w naszym kierunku. Przesłanie od kart Lenormand. Co idzie w naszym kierunku? Moi drodzy, na pewno jest zagrożenie, pomimo tego, że mamy na teraźniejszości dużo radości. Mogą być te radości związane z kobietą. To niestety nie ustrzegniemy się jakiejś straty, jakiejś kradzieży, jakiegoś oszustwa, które tutaj do nas nadchodzi. Mamy wsparcie przyjaciół. Możemy w najbliższym czasie oczywiście otrzymać jakiś prezent, bardzo dobre porozumienie, ale też wyróżnienie w postaci prezentu, jakiejś nagrody. To mimo to, moi drodzy, jest tutaj ktoś na przeszkodzie, kto przynosi stratę, stratę bądź kradzież. Jest takie zagrożenie. Moi drodzy, to niestety, ale ta strata będzie związana z kimś bądź kradzież z naszego najbliższego otoczenia. Także uważajmy, przyglądajmy się, no bo tutaj właśnie, moi drodzy, nie wszyscy są szczerzy. Nie wszyscy wyglądają tak, jak my myślimy, tak, w naszych oczach. Także do nas, no niestety tutaj pomimo radości i wiernych przyjaciół, którzy pokazują się właśnie w takim tle, jest ktoś, kto przyniesie stratę bądź kradzież. Moi drodzy, ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Miejmy oczy szeroko otwarte, bo niestety mm, trzeba w tych czasach uważać, szczególnie, moi drodzy, na różnego rodzaju pułapki, oferty finansowe mm, za pośrednictwem telefonów, bądź nawet ktoś, kto przychodzi do nas do domu i oferuje nam różne cuda wianki. W tych czasach miejmy oczy szeroko otwarte, bo tutaj strata i złodziejstwo wyszło na przyszłości. Także, moi drodzy, uważajmy i pozdrawiam jeszcze raz bardzo serdecznie.